Cześć! Witajcie na kanale Dla Ciekawskich Shopping, czyli miejscu z inspiracjami zakupowymi i modą w stylu gwiazd. W odcinkach prezentujemy hity sprzedażowe i podpowiadamy, gdzie je kupić. Zapraszamy Was także do naszego sklepu. Znajdziecie w nim tak znane z naszych filmików koszulki z autorskimi nadrukami oraz torby i kubki. Link do niego znajduje się w opisie. Zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie też o kliknięciu suba i o kciuku w górę. Adrianna Skon. Ostatnio często o nią prosiliście, dlatego dziś to ona będzie naszą bohaterką. Ada prowadzi niezwykle popularny kanał na YouTubie, a potwierdza to liczba jej subskrybentów, która już dawno przekroczyła 900 tysięcy. Zresztą oprócz oficjalnego konta ma ona także dwa inne poświęcone tematyce babskiej i gamingowej. Influencerka jest znana ze swojej serii o sześciu siostrach, challenge'ów, vlogów i odcinków o gadżetach. Oprócz tego nagrywa piosenki, a ostatni utwór, Ta matura, to jej wersja Hot 16 Challenge 2 nagrana razem z Alanem Cyprysiakiem. A jaki jest styl tej młodej gwiazdy mediów społecznościowych oraz gdzie kupić inspirowane nią ubrania i kosmetyki? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszamy do obejrzenia zestawienia. Linki do prezentowanych rzeczy oczywiście znajdziecie w opisie. Patrząc na instagramowe konto Ady, od razu rzuca się w oczy kolor różowy, dlatego od takich ubrań musimy zacząć. A dokładnie na tapetę weźmiemy bluzę typu tie-dye. Ten modny fason jest do kupienia w Sinsay, ma krój oversize i obniżoną linię ramion. Wygodne spodnie dresowe w różowym odcieniu znajdziecie natomiast na stronie marki 4F. Łapcie je szybko, ponieważ jest to jeden z ich bestsellerowych produktów. Spójrzcie na jeszcze jeden model bluzy z tym kapturem. Wzór w jednolitym, ale też nieco jaśniejszym kolorze to nasza propozycja z House'a. Kosztuje niecałe 70 zł, a linku do niego szukajcie w opisie. Również w tym sklepie znajdziecie kurtkę jeansową inspirowaną stylem Adriany. Jej cechą charakterystyczną jest przede wszystkim modny efekt spranego materiału. W kategorii kurtek zatrzymamy się nieco dłużej, bo na kolejnych fotkach youtuberka pozuje w ciekawej lawendowej ramonesce. Bardzo zbliżony fason wyszukaliśmy w Mohito. Jest wykonany z imitacji zamszu, ma klapy, pagony na ramionach i zapięcie na zamek, czyli dokładnie tak jak w stylizacji naszej bohaterki. Coś dla fanów mocniejszych kolorów to czerwona jeansowa katana, a taką w nieco krótszym wydaniu dostaniecie w sklepie House. Ma ona luźny i oversize'owy krój. Jeśli tak jak Adriana lubicie atomówki, to z pewnością zainteresują Was ubrania z tym bajkowym motywem. Koszulka z kontrastową lamówką jest dostępna w ofercie Sinsay za około 30 zł. Natomiast t-shirt tym razem w czarnym kolorze i o krótszym kroju kupicie w House'ie. Linki do tych rzeczy umieściliśmy w opisie. Na kilku zdjęciach youtuberka pozuje w pomarańczowym, luźnym swetrze o prostym splocie. My zaproponujemy taki wprost ze strony Answear.com. Aktualnie znajduje się na wyprzedaży za niecałe 60 zł. Buty w jej stylu to różowe sneakersy marki Puma. Uwagę przyciąga nie tylko ich kolor, ale też podwyższona platforma, która jest zainspirowana modą lat 90. Dokładnie ten model kupicie na Allegro i kosztuje tu niecałe 120 zł. Jeśli chcecie wykonać makijaż taki jak Adrianna, w którym dominować będą różowe, koralowe czy pomarańczowe odcienie, Też mamy dla Was propozycję. Pierwsza to paleta Urban Light marki Maybelline zawierająca bardziej pastelowe cienie. Znajduje się dla niej również rozświetlacz i róż do policzków, a jest ona dostępna w Empiku. Natomiast druga paletka marki NYX to już zdecydowanie intensywniejsze i mocno napigmentowane cienie do powiek. Jest to nasza propozycja ze sklepu Douglas. Aby natomiast zrobić precyzyjną kreskę na oku, taką jaką najczęściej można zobaczyć u naszej bohaterki, zapraszamy na zakupy do sklepu internetowego Sephora. Kupicie tu eyeliner w pisaku z wodoodporną formułą, dzięki któremu z łatwością taki makijaż wykonacie. I kosmetyki kończą nasze zestawienie. Dajcie znać, czy skusicie się na zakup którejś z zaproponowanych rzeczy. Pamiętajcie również, aby zajrzeć na nasz Instagram oraz będzie nam miło, gdy zasubskrybujecie nasz kanał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!